No jest nam przykro, że nie mamy żadnej zdobyczy punktowej, tak jak i w pierwszym meczu, tak jak i w dzisiejszym. Nie wiem, czy mnie aż tak bardzo martwią te bramki stracone, ale na pewno dają do myślenia, bo już to mówiłem na Radomiaku, że nie wiem, czy się boimy być bardziej zdecydowani, powiedziałbym, w polu karnym, bo sędzia może odgwizdać rzut karny. Prawdą jest, że mam nadzieję, że to był ostatni mecz. Z całym szacunkiem dla przeciwnika. Nie możemy tyle zostawiać i jak piłkę oddalimy od pola karnego, żeby nie skracać pola gry, a w drugim przypadku, jak żeśmy stracili bramkę, gdzie jesteśmy w przewadze, tracić takiej drugiej bramki. Nie mogę mieć oprócz tego pretensji do zawodników nie mówię o zaangażowaniu, generalnie o postawie na boisku i w tym meczu. Nie wiem, czy kluczowym momentem, bo to jest jeszcze 45 minut, gdyby Stebel strzelił bramkę na 2-2, gdzie była dogodna sytuacja. Mieliśmy inne. Na pewno trudno się nieraz obronić przed kontratakiem czy szybkim atakiem przeciwnika, szczególnie w drugiej połowie. Wyglądało to może groźnie, ale bez jakichś konsekwencji takich czysto strzeleckich dla przeciwnika. Chciałem podziękować kibicom, bo licznie się zgromadzili, z wiarą dopingowali nas i co mnie cieszy, że podziękowali zespołowi bo docenili ich dobrą postawę, nie zawsze zrekompensowaną radością dla kibiców, jak i dla nas wszystkich końcowym wynikiem. Nie jest tak, że ten następny mecz u siebie z Odrą Opole koniecznie musimy wygrać. Będziemy chcieli wygrać tak jak i w tym meczu, i w pierwszym meczu, i tu się nic nie zmienia. Nasza filozofia, nasze podejście do meczu i nie mówię, że będziemy musieli popracować nad naszą grą defensywną, bo my naprawdę na 34 mecze w zeszłym sezonie żeśmy w taki sposób bramek nie tracili. Także trzeba myśleć przede wszystkim o dobrym ustawieniu, o obronie, a nie o tym, czy popełnię błąd, czy nie, bo z tego się najczęściej W takich momentach najczęściej się popełnia błąd. Także nie ma tu najmniejszego jakiegoś zwątpienia w moim zespole i wierzę, że tak jak żeśmy te dwa mecze przegrali, tak jesteśmy w stanie wygrać 3-4 mecze z rzędu, bo taki mam zespół. Abstrahując od tego, że na 8 meczów mamy 6 meczów wyjazdowych, ale u nas jest mała dysproporcja, jeżeli chodzi o naszą jakość gry na wyjeździe czy u siebie i to na pewno też nie powinno nam, powiedziałbym, jakoś przeszkadzać od strony, powiedziałbym, mentalnej.
Jakkolwiek to zabrzmi może, ale ja też gratuluję, bo naprawdę zespół GKS-u dzisiaj naprawdę pokazał, że w tej lidze może naprawdę wiele zwojować. To naprawdę myślę, że nie będzie to żadną kurtuazją z mojej strony, że powiem, że to jeden z lepszych zespołów i dzisiaj to pokazali, bo myślę, że nas troszeczkę uspokoił wynik i szybkie prowadzenie. Przy stanie 2-0 daliśmy się naprawdę bardzo mocno zepchnąć. Zespół Tychów w tej pierwszej połowie nas zdominował i myślę, że to były takie też bardzo ważne 15-20 minut, bo my w tym okresie straciliśmy mnóstwo sił, byliśmy troszeczkę zdezorganizowani w tej grze obronnej. My na drugą połowę wyszliśmy już troszeczkę inaczej ustawieni. Troszeczkę skorygowaliśmy sobie przede wszystkim nasze ustawienie skrajnych pomocników i myślę, że to też zaowocowało tym, że w drugiej połowie ten mecz stał się troszeczkę może brzydszy dla kibica, brzydszy dla oka, ale tych sytuacji już nie było takich klarownych, jakie były w pierwszej połowie. Możemy jedynie gdzieś tam ubolewać, że w końcówce rzeczywiście Rafał Adamek nie wykorzystał tej sytuacji sam na sam z bramkarzem, bo mielibyśmy spokojniejszą końcówkę, a tak nerwy były do samego końca.